Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Ninja, a to jest kolejny gameplay z gry Call of Duty Black Ops 2. Zapraszam Was bardzo serdecznie, duża i niezapomniana dawka emocji gwarantowana. Dobra, tyle na wstępie, zaczynajmy rozgrywkę. Okej, mamy misję Karma, Kajmany 2025. Wybierzmy sobie uzbrojenie. Okej, w zalecanych mamy ten, zobaczmy, co mamy jeszcze do dyspozycji. Dobra, z pistoletów to zostawimy, może z karabinów byśmy coś zmienili. Weźmiemy sobie tego. Główne dodatki, powiększony magazynek, myślę, że będzie bardzo fajny. Oraz tłumik. Dobra. Chyba że możemy coś jeszcze. O, dobra, celownik będzie rewelacyjny, broń dodatkowa. I tutaj może jakąś snajperkę. O, bierzemy. Dobra, co design weźmiemy. Nie zatwierdził się? Nie, no zatwierdził się, dobra, mniejsza z tym. Dodatki. No to oczywiście weźmiemy sobie powiększony magazynek. No i myślę sobie, że tłumik przy snajperce powinien być odpowiedni. Okej, dobra, co mamy jeszcze tutaj? Okej, możemy wziąć coś jeszcze? Nie, nie możemy. Okej, a tutaj szybkie dłonie. Okej, dobra, no to zaczynamy.
Asegúrate que toda la inteligencia relacionada al dron esté disponible antes de nuestra próxima discusión.
China would pay billions to get their hands on this drone.
Buen fortuna de Falco.
Good karma.
Cyber weapon.
Wait, there. Right there. You see that? Cross-reference image with active U.S. corporate logos.
No matches.
Cross-reference worldwide.
Wait a minute, wait a minute. It's Colossus. Karma weapons on a floating city.
That's how it got so close to the mainland. Salazar, prep a covert response team ready to go in 60 minutes. Inform Admiral Briggs. We're getting really close to Menendez. To get the upper hand, I've got to get some answers from the horse's mouth. I'm going to see Woods at the vault. First things first. Karma.
No to zobaczymy, co tam nam przyniesie kolejna misja. O.
Icarus 9, you are clear to landing on deck 7.
Przypomniał mi się temat z jedynki.
Maintain current heading, all looks good.
Copy that.
Rooftops.
Icarus 9 beginning descent.
Comms are open, Fareed. We're all listening.
Okay. The ID bands identify you as Union inspectors. You'll have access to most areas, except the one you actually want. The Central Records computer is subject to increased security. Access is only permitted via retina scan. That's where Ziggy comes in.
In short, the CRC's our best shot at locating Karma before DeFalco's people. Fareed, did you manage to access the personnel files?
Not yet. The encryption is very complicated.
You're smart. I have faith in you. Section out.
So this is how the 1% live.
You know, if this wasn't an op, I believe I'd give myself a little hot chick action here.
Nie tylko ty. Okej. Nie wiem jak wy, ale ja wyczuwam jakąś epicką, zajebistą misję.
ASDs. You think they're expecting trouble?
It's the richest city in the world.
Which makes it a likely target for Raul Menendez.
Shit ain't fragile, you know. Hey, you break it, you pay for it. That's how it is here. Shit, I couldn't even pay for a
All visitors must remain inside the scanning chamber until directed to proceed by a security
Odprawa celna. Czy coś w ten deseń?
Okay, stay cool.
Stay where you are. The scanners detected the presence of hazardous materials.
Whoa, hey, it's a misunderstanding, okay? Hey, whoa, hey, we're working on the remodeling downstairs. It's probably from the site.
Sir, please remain where you are. Peters, can you come up here? We got a situation.
Myślałem, że coś o nas chodzi. Ale chyba na szczęście nie.
Damn it, Egghead. I thought we were burned that time.
Relax, Harper. I told you the shielding would work. The scanner couldn't see a thing. Okay, now just show your ID and walk right through.
Hello, ladies. We're from the Union. That's it?
People don't do a whole lot in Colossus.
What is this?
Good afternoon, gentlemen.
It's an automated system. It's triggered by your biometric ID.
We're all going to hell, man.
Najwyżej. Dobra, no to wchodzimy do windy.
Ale to kozacko wygląda. Zajebiście. Chciałbym tutaj zamieszkać. Dobra. Może aktywować jakiś przycisk?
Wow, look at that. This place is unbelievable, huh? Hey, what do you figure it costs to spend a weekend here?
To mało powiedziane.
<laughs> More than you make in a year.
No shit.
No wonder Menendez rallies so much support.
Harper, sweep the floor. Salazar and I will proceed to the insertion point.
Przesuwaj piętro.
Copy that.
Dobra. No, idź, idź.
Oh, how you doing, beautiful?
Screw you, jerk. Restricted to authorized personnel.
A, dobra, on tylko wchodzi.
Please scan your biometric ID.
So far, so good.
Hey, you shouldn't be in here.
We have Union IDs.
<laughs> Kurczę, czemu muzyka znikła?
Okay.
Już się robiło tak klimatycznie.
Section, I'm in.
Go ahead.
To lecimy.
Colossus recently employed private military contractors to augment its regular security team. All ex-Cuban militia.
No shit, we just ran into some of them.
Będziemy nim sterować, czy mi się tylko zdaje?
All right, Ziggy. Time to go to work.
Tak, będziemy nim sterować.
Harper, the security team's been compromised by PMCs.
I jakie fajne!
They're hostile. Watch for anything suspicious. We need to know their objective.
A może on atakować?
Understood.
LOL. On kopie prądem. O, jest. Fajny. Dobra, idziemy dalej. Okej. Dobry Ziggy.
Watch the gap coming up. See you can jump across.
Nawet skacze. Rozpęd. Tak.
Wait, what are they doing?
Planting explosives.
They're going to blow the ship?
Not before they've secured Karma. Harper, heads up. The mercs are priming explosives on board.
I'm tailing some of these guys right now. They're headed your way.
Damn it! We better get moving.
Okej, to poszło. No to lecimy teraz tutaj. Przez dziurę. Bit. Bit. Okej. Mamy tutaj... Chwila, chwila, chwila. No bo nie przyszedł. Na lewo i idziemy. Okej. Teraz tutaj. Okej, idziemy.
Dobra. Te wiatraki mi nie zjedzą. Gdzie to jest? Chwileczkę tracę orientację, jak on tak się obraca. Wydaje mi się, że trzeba będzie przespacerować się po tych rurach. Bo inaczej tam możemy nie dojść. Dobra. Teraz tutaj. Dobra, idziemy w dobrą stronę. Idź. Co jest? Chyba jednak tylko i wyłącznie po tych rurach możemy iść. Dobra, mniejsza z tym. No. Fuck. No to replay. Okej. Dobra, drugi raz nie popełnię tego samego błędu. Idziemy po rurach. A tutaj jest przejście, dobra. No to idziemy tutaj tak ukradkiem. Teraz przejdziemy tu. O! Chwila. Tylko jak się dostać do tamtej części? Fuck. Dobra, jeszcze raz. Dobra, ja to Przecież tam jest przejście, jak mam tego nie zauważyć. Dobra, no to teraz raz, dwa tutaj wyjdziemy. No i tak, to ja rozumiem. Dobra, jesteśmy dalej. No to lecimy. Co to, kolega?
There's our mark.
Okej, otwarte.
Tasing section.
Yeah! <laughs> Uśmierciliśmy go?
Scanning now.
Myślałem, że mu wbije coś w oko. Albo coś gorszego. Ajajaj.
It's the PMCs! Harper, you were right.
Dobra, no to idziemy.
They're already inside the server room. Let's go! Come on, come on!
Okej, skanuj to oko.
Access granted.
Ready?
Bum! No to lecimy.
Go!
Kryt na starcie nie najlepiej. No ale... Kurwa mać, ale że mówię. Dobra, spokojnie, spokojnie. Zaraz ich weźmiemy. Shit.
Kurde. Aj, aj. No nic, zdarza się. Jeszcze raz. Dobra. Skanuj, skanuj, skanuj.
Come on, come on!
Okej, no to lecimy.
Ready?
Okej. Dobra, replay. No i bardzo ładnie, tak trzeba było zacząć. Jeden pad. Drugi. Gdzie?
Clear.
Sorry. Dobra, czysto, no to lecimy.
Placing the uplink. You sure this will work, Fareed?
I thought you had faith in me. Okay, we're in.
The Karma weapon may have been smuggled on board alongside regular supplies.
Aktywuj. No.
Search supply manifest, keyword Karma.
Aha, fajne.
Nothing.
Dziwne.
Search automated security systems, keyword Karma. We're missing something. Search security camera image database, text recognition, Karma.
There.
Jest.
Karma isn't a weapon. It's a woman.
Na nią wpadł przed chwilą.
Chloe Lynch, former employee of Tacitus, recently resigned.
Now we know her name. We can track her location on the ship.
Upstairs, Club Solar.
Dobra.
Section, you hear that? More PMCs outside the door.
Fareed, we have enemies right outside.
Rozwalimy ich.
No way round. Open the CRC room door.
Easy.
Aquí viene! ¡Contraataque!
Harper, Karma is not a weapon.
No.
She's a girl.
Muzyka się robi coraz lepsza.
I'm sending you her picture now.
Got it. Hey, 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 hey.
Gij, gij, gij.
That's the chick I saw in the elevator.
She's in Club Solar, but you better make it there fast. The PMCs are moving on her right now.
Dobra, lecimy. Fuck.
I'm on it.
Dobra. Uwielbiam ten temat z multiplayer menu. Kurwa! A mnie zaszedł. Zajebisty jest ten dubstep. Ajdź. Dobra, dobra, dobra. Niech nie kryt. Idziemy. Gin. Tam jest. Jeszcze żyjesz? Okej, padł.
Dobra. Kurwa, kładź się, kładź się. O, amunicji, reloading! Nie mamy już amunicji. Ostatni strzał, będzie headshot? Aj, zrąbałem. No to macie ze snajperki. Zakradniemy się tutaj. Okej, padł. Ten leży. <laughs> Okej, idziemy. Gdzie mnie chciałeś zajść od tyłu? Dobra. Ale mają zasłonę, nie widać ich, kacapy jedne. Ajajaj, spokojnie, spokojnie. Macie granat. No, pokażcie się. Jeden padł. Okej, podwójny double kill. No to lecimy. Ale czekajcie. Może wzięlibyśmy sobie jakąś amunicję, bo zamienili broń, bo no kurczę, nie mamy nic innego, a cokolwiek by się przydało szturmowego. Dobra, no to lecimy. MP5 też dobra broń.
Split up. Take the elevator to the upper floor.
Understood.
I'll regroup with Harper.
Okej. Czyli my w dół, on w górę. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Chloe!
You!
Chloe! You need to come with me now!
Who the hell are you? How do you know my...
I'm Mike Harper, a Navy SEAL.
Get the fuck away from me!
Listen, you hear me? Your life is in danger! Terrorists are coming for you now!
Terrorist! What are you talking about?
Co tu się dzieje?
Chloe, they've been sent by Raul Menendez.
Jakaś dyskoteka, akcja? Strzelanie?
Secure her, Harper. We're on our way.
Narkotyki? Solar. No to idziemy do Solara. A to zajebiście wygląda.
Hey, how come he doesn't have to wait in line?
His ID says VIP.
Come on, man. The chicks are all inside.
Sorry, sir. We're very busy tonight.
Fajna stylistyka klubu. Podoba mi się. No, to wejście jest rewelacyjne. Okej, robi się bardzo ciekawie. Puszczaj.
Harper, where are you?
We're on the dance floor.
Parkiet?
On my way.
No to lecimy na parkiet!
I'm in position on the club balcony.
To jest animacja, czy coś jest tutaj z tyłu? Kurwa, tylko animacja.
Dubstep dziwko. No to teraz będziemy go musieli znaleźć. Dobra, znajdziemy, znajdziemy. Okej. Idziemy na parkiet. Mamy.
We have to leave now, Chloe!
Section! At least 10 mercs taking hostages.
Wyczuwam ostry rozpierdol.
Chloe Lynch!
He's got hostages. Hold fire.
Chloe!
O ty kurwo, zabiję cię.
Salazar, take the shot.
No shot.
Headshot.
Too many hostages.
5 seconds, Chloe! No!
No!
Open fire!
No. To robi się ciekawie.
Kill
Napierdalamy. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Heel left! Heel left!
Dobra. Gin, gin. Head.
Let's go! The main doors are out!
Ajdź. Dobra. Lecimy.
Flashbang!
Strzelamy. Gin.
Set!
Dobra, poszedł. Jeszcze zostało ich trochę. Dobra, reloading.
DeFalco has Karma. We're in pursuit. We need you to track their movements, Farid. We can't let them get off the ship.
Okej.
Patching into the security camera feeds. Unmarked choppers. Menendez's PMCs. Mercenaries. There's dozens of them. Wait, there. Right there. You see that? That's it. That's it.
Dobra, mamy ich.
Damn it, I lost the feed. DeFalco's jamming the signals. Oh, she's rigged the ship. We move now. Cut him off at the atrium.
No to lecimy. Misja robi się coraz bardziej interesująca. Ale rozwałka.
We're U.S. Navy SEALs. Yeah, listen, you need to open the armory, get your guys armed and ready to fight. Hey, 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 look at me. Focus, all right? You need to get this done.
Okay. Okay, the security armor.
Go do it.
What happened?
Dobra, lecimy.
DeFalco detonated a fucking bomb outside the nightclub. He's got the girl.
Patches in the security cameras for this deck.
Paralizator ręczny? Wygląda fajnie. Okej.
There! He's in the mall. Let's go!
Okej. Lecimy. Dobra, co nasi?
They really want this karma chick bad.
Uhuhu, dobra, zejdziemy i z tej strony. Szybko, szybko, szybko lecimy.
Freeze! DeFalco's blowing the ship!
Is that son of a bitch still on board?
Dobra.
I'm not sure. I can't see. We can't let that DeFalco bastard escape.
Chwilka. Dobra, dobra. Giń. Mamy tutaj dwóch. Jeden. Reloading. Jest, headshot. Dobra, idziemy. Giń! Dobra, mamy checkpointa. Tu jest. A masz. Fajnie ten paralizator, spodobał mi się. Dobra. Mamy tutaj trzech. Jeden, drugi. Dobra. Padli. A tego trzeciego nie dobiłem, no ale zaraz to zrobimy.
There may be more bombs on board!
Jeszcze żyjesz. Dobra. Padł. Okej. Ci padli. No to lecimy dalej. Uwaga, jest coś tu?
Damn it, we gotta pick up the pace, man!
Yeah! Coś mi się zdaje, że to akwarium się zaraz rozpierdoli. Dobra. Może da się je rozwalić? Chyba nie. Szkoda. Dobra. Pomożemy? No, otwieraj to. Otwórz. Spokojnie.
Go, people, get out of here!
Dobra.
Let's move!
Ludziska uciekną, a my wchodzimy.
I have him. Exiting the mall.
This bastard's really starting to piss me off!
Freeze! You have to jam DeFalco's detonator!
I'm working on it.
Get it open!
Ile trupów, masakra. Totalna masakra. Ajajaj, kurwa, mamy robocika.
Colossus' defenses are now armed to respond to a terrorist attack. Automated security will target armed personnel as hostile.
Dostał.
That includes the enemy?
Any armed personnel.
At least it's not all bad.
Kuźwa, jest ich dość trochę. Spróbujemy ich rozwalić.
Briggs ain't gonna be happy if DeFalco gets Chloe off the ship.
Okej, poszedł.
Mamy jeszcze... Aj, nie mamy granatów. Dobra, no to rozwalamy tych z tej strony. Okej. Kurde. Ajajajajaj. Może się go uda rozwalić. Aj, oberwaliśmy troszeczkę. Powinno być mocniejsze. Jest, spadł. Okej. Ten już bzikował. Okej, dostał. No to lecimy. Mamy przeciwnika. Dobra, padł. Kolejny. Padł.
It's the Sandford!
Kolejny. Padł.
Block the signal.
Okay, working on it.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Jest tu jeszcze jeden. Giń! Okej, padł. Dobra. Reloading. Aj, nie mamy naboi. Niedobrze. Dobra, no to idziemy z tej strony. Robocik. Bum. <laughs> Okej, ten też wybuchnął. No to bierzemy ich z tej strony. No giń. Jeden. Poszedł. Drugi. Trzeci. Czwarty. Dobra, nie żyje. Kurwa, z której? Co za chuje? Szybko, szybko, szybko. Byle żeby kryt minął. Dobra. Wychyl się, no wychyl się. Chyba się nie wychyli. Dobra, ten padł. Dobra, poszedł. Ajajaj. No chodź tu, chodź tu, no chodź tu, no chodź tu. No chodź tu. Gdzie jest? Dobra, mniejsza z tym, gdzieś się zmył. Bierzemy się za kolejnych. Cywile.
We're losing ground. We gotta move.
Fuck. Bierzcie ich. Bo zaraz padnę, szybko. Fuh. Dobra, kryt minął. Nie, muszę wziąć po kim broń, bo z tą to jest masakra. O, dobra.
You guys need to pick up the pace. He's nearly at the evac deck.
Okej, mamy jakąś nową broń.
DeFalco's gone to a lot of trouble to get this woman. He will not hesitate to send Colossus to the bottom of the ocean just to cover his tracks.
Okej, ci są rozwaleni. Robocika. Aleś mnie skrytował. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Kuźwa, ich jest tu pełno. Dobra, padli. No to lecimy w górę. Okej. Dobra. Nasz cel jest coraz bliżej. I chyba jest tutaj w miarę czysto, nie widzę tutaj, no, nie widzę, w sensie czysto, że nie ma tutaj wrogów. Co okej, no to lecimy do budynku. Okej. Brać go, strzelaj, strzelaj!
We need to get back to the Obama. Find out why the girl's so important to Menendez.
No cóż, nie udało się niestety. Więc liczę na kolejną misję ratunkową, w której będziemy to musieli odbić tą dziewuchę. Dobrze, to tyle. Na tym zakończymy sobie kolejny gameplay. Misja bardzo fajna, w szczególności dyskoteka. No, można powiedzieć delikatnie zmiażdżyła mnie naprawdę, zwrot akcji niesamowity, do tego rewelacyjny dubstep w tle. Wszystko fajnie zrobione, na ostatni guzik dopięte. Tak więc to tyle. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Kolejne gameplaye już niebawem. Trzymajcie się, do zobaczenia.